Niech ryczy z bólu ranny łoś. Zwierz zdrów przebiega knie.
Gdzie kurwa w górach murzynka w górach?
Czy to jest do ciężkiej kurwy jakiś ponury żart? Czy to jest jakiś eksperyment społeczny w stylu Grażyny Żarko? Czy za chwilę ktoś wyskoczy zza rogu i powie: hej ludzie, daliście się nabrać, to wszystko to nie było tak na poważnie. Wiecie, my tylko chcieliśmy ustalić granice tolerancji polskiego widza. Ha, ustaliliśmy, tylko że ze sporą nadwyżką. Jeżeli byliście na tym ścierwie w kinie i ktoś na sali zaśmiał się chociaż raz, to oznacza, że albo ta osoba była na jakichś mega mocnych psychotropach i no akurat nie śmiała się z filmu, tylko z zająca kicającego pod jej nogami, albo mieliście zaszczyt oglądać ten film wspólnie z jego scenarzystą.
Prymitywnego patrzenia na świat, wulgarności w postrzeganiu kobiet, wulgarności w
Gdzie jest wulgarność tam? Co, co, co ty pierdolisz, frajerze? Gdzie jest wulgarność tam?
postrzeganiu kobiet,
Kurwa, no, no wkurwił mnie, no wkurwił filozof pierdolony. Gdzie jest wulgarność tam?
postrzeganiu kobiet i mężczyzn. No,
Nie, to jest prawdziwy film. To jest film jest prawdziwy.
znaczy,
Na faktach. To jest film jest prawdziwy.
znaczy,
Na faktach. Na faktach.
Nie wiem, próbuję to sobie jakoś wyjaśnić. Przychodzą mi różne rzeczy do głowy. Może Jerzy Gruza ufundował nagrodę dla tego, kto zrobi w Polsce gorszy film od Gulczasa. Może rząd miał jakiś mega przekręt do ukrycia na początku roku i zlecając nakręcenie Kacwawy chciał przerzucić wkurwienie obywatela na temat polskiej kinematografii.
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów.
A może to wszystko wokół to nie jest prawda, ja żyję w jakimś pierdolonym Truman Show, tylko oglądalność mi trochę spada i producenci, chcąc ją podwyższyć, postanowili doprowadzić mnie do stanu, w którym leżę nagi w kuchni na podłodze i ze wkurwienia ubijam schabowe pięściami.
Spisek, po prostu spisek jest.
Żaden z tych pomysłów jednak raczej zdecydowanie prawdziwy nie jest. Pozostaje nam tylko uwierzyć, że ten film naprawdę powstał.
Tak kariera się zaczyna, a kto wie, gdzie będzie finał.
Kac wawa, kac wawa, nie pomoże ni woda, ni trawa, nie pomogą ni grzyby, ni L S D. Tak mocno ten film się kac kupa, kac kupa i zapach gnijącego trupa w połączeniu z sobą dadzą mniejszy smród niż kacwawowy knut. Haha.
Kurwa, wygrał jebany!
Jak mam zgnoić film, który sam się gnoi, który sam nie ma do siebie odrobiny szacunku? Przecież nie będę leciał scena po scenie i mówił: o, gówno, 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 kupa, łajno, co to w ogóle kurwa ma być, farmazon, gówno. Znaczy, teoretycznie mógłbym, przecież to na ogół robię, nie? Wytykam głupoty. Tylko że wiecie co? W tym filmie nie ma głupot. Ten film jest głupotą cały. Zresztą nie tylko film sam w sobie. Wszystko, co jest z nim związane i dzieje się wokół niego, też jest ekstremalnie głupie. Dajmy na to sam tytuł. Kac Wawa. Jeżeli któremuś z twórców zada się pytanie o nawiązanie do amerykańskiego filmu Kac Vegas, to reakcja wygląda mniej więcej tak. Ale nie, panie, Kac Vegas, przecież my się w ogóle nie wzorowaliśmy, panie. Przecież ten film, ten scenariusz, to on, panie, powstał, no, on powstał grubo przed panem Tadeuszem. Albo samo wystąpienie w telewizji gościa, który napisał scenariusz. Typ zarzuca takimi absurdami, że to no, głowa mała.
Zauważył, nie wierzę, że nie zauważył, bo pana Tomasza ceni za inteligencję, czegoś innego, co takimi literami tego film bije. Satyra.
No dobrze, to teraz rozbieraj swojego komandosa. Zobacz, jaki mój Ben jest napalony.
Widzę, widzę.
Zobacz, jaki mój Ben jest napalony.
Satyra. Pastisz. Tam, gdzie nie są wycięte dialogi w więcej niż sześćdziesiąt procent, tam były momenty, gdzie naprawdę słyszałem za sobą, kiedy się ludzie śmiali. Dlaczego jak Grubas to dość debilną twarzą w filmie Kac Vegas siusia do basenu Mike'a Tysona to jest śmieszne, tak? A jak chłopaki sikają kod palmy w Warszawie, to śmieszne nie, to już jest złe.
Dlaczego? Dlatego, że w Kac Vegas śmieszna była cała sytuacja. Kompletnie nawaleni kumple wbijają na posiadłość Mike'a Tysona. Kradną mu kurwa tygrysa. A wracając jeszcze, jeden z nich szcza mu do basenu, podczas gdy Tyson siedzi przed monitoringiem i mówi: ej kurwa, co jest grane? A w Kac Wawie? W Kac Wawie goście jadą limuzyną, zatrzymują się obok palmy, wysiadają, oddają mocz, wsiadają z powrotem do limuzyny, odjeżdżają dalej. Ha, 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 kurwa, koniec żartu.
<laughs> What a story, Mark.
Naprawdę nie widać różnicy?
Nie widzisz, kurwa?
Ale pewnie i tak chcielibyście, żebym wam ten film opowiedział, co? No to pozwólcie, że wam opowiem. Film zaczyna się nam od jednej z ostatnich scen, kiedy to nasz główny bohater grany przez Borysa Szyca wpada do agencji towarzyskiej, bo jej właściciele ponoć porwali mu żonę, a że jest wkurwiony, to strzela z pistoletu. To jest jedyny powód, dla którego ten film powstał w trzy D. By jebany nabój w zwolnionym tempie wyleciał z pistoletu. Trzeba było zrobić trzy D. Dlatego.
To jest zajebiste!
A i żeby nie było, Mietek, ty kurwa tylko te filmy oczerniasz, ty w ogóle żeś nie jest obiektywny. Ty wziąłbyś też popatrzył na to z drugiej strony. Dobra, yy, żeby było sprawiedliwie, to może na samym początku powiem, co mi się w tym filmie podobało, tak? Co uważam za zabawne i tak dalej.
Okej, chyba niczego nie pominąłem, tak więc możemy jechać. Po tym otwarciu, które miało chyba na celu wzbudzić u widza ciekawość, jak do tej sytuacji w ogóle doszło i jak ona się skończy, no ja byłem w każdym razie piekie. Rysuje nam się cała historia. Nasz główny bohater Andrzej na wieczór przed swoim ślubem zostaje w pokoju hotelowym sam ze swoimi kolegami, bo jego przyszła żona idzie na balety. Obiecuje jej, że nie będą pili, tylko spokojnie spędzą wieczór kawalerski przy kartach. W skład tej pokręconej ekipy wchodzą wcześniej wspomniany Andrzej, jego kuzyn grany przez Antka Pawlickiego, kolega z wojska, w którego rolę wciela się Michał Milowicz, mąż Krystyny. Kimkolwiek kurwa jest Krystyna! I to jest też śmieszne, bo Krystyna jest postacią, która ma w tym filmie może ze trzy kwestie, a postać grana przez Mariusza Pujszo, która jest no paradoksalnie dużo ważniejsza, jest częściej na ekranie, ma więcej do powiedzenia. I tak jest przedstawiana jako mąż Krystyny. Zajebiście logiczne. Zresztą w ogóle angażowanie do jakiegokolwiek filmu Mariusza Pujszo jest samo w sobie nielogiczne. To jest ten typ, który według Polsatu jest cenionym reżyserem na tyle, aby być jurorem w programie typu Idol, z tym, że dla aktorów. Nie wiem, pamiętacie największą porażkę polskiej telewizji o nazwie Debiut?
No i gibam się jak głupi rezus. W mieście mówią, że jestem... Jesteś z miasta, a ja bardzo lubię wielkie ciasta. A ja lubię, kiedy włos mi brzuch obrasta.
O, teraz tak.
Dobra, zlazłem z tematu trochę. Kogo my tu jeszcze mamy? A, Grzmichuj. Dealer ze Śląska. Gość ma w tym filmie ksywę Grzmichuj. Postacie te są napisane w taki sposób, że do każdej z nich przypisana jest jedna góra, dwie cechy, które opisują charakter bohatera. Wskazówki od reżysera dla aktorów wyglądały pewnie mniej więcej tak. Pawlicki, twój bohater jest lekko świrnięty, graj. Milowicz, twój bohater jest wesoły, graj. Pujszo, twój bohater to jest no taka trochę cipa, graj. Szyc, twój bohater jest... No twój bohater w sumie nie ma żadnej cechy, po prostu bądź pijanym szycem. Żurawski, twój bohater jest ze Śląska. Bądź po prostu typowym Ślązakiem.
Nie opiekaś ty jest? Kaj? Jako? Jak? Dobra, czekaj tam, zaraz, zaraz zabedymy.
Naprawdę dla warszawiaków tak wygląda typowy facet z Górnego Śląska? Wiecie, kto jest z Górnego Śląska? Po dziesięciu sekundach grania w karty i kilku zajebiście śmiesznych kwestiach typu
Bo szybciutko, bo kto się waha, to ręką macha.
uroczy jest ten humor. Jakbym się cofnął do czasów podstawówki. To się waha, ten ręką macha. A ja się ciebie nie boję, bo mam w dupie naboje. A jak ci naboje wybuchną, to ci jaja spuchną.
Kto się waha, to ręką macha.
Grzmichuj, aby ośmielić Andrzeja, wsypuje mu Fetę do wódki? Ale z jakiegoś powodu Andrzej bardziej zachowuje się, jakby się nażarł jakichś dropsów. Panowie wypijają kilka drinków i postanawiają, potocznie mówiąc, pójść na kurwy. Doprawdy w taki sposób spędzają wieczory zdrowi faceci po trzydziestce. Nie żeby pójść na jakąś dyskotekę, pobawić się, wypić drinka, piwo, zobaczyć mecz, potańczyć, poderwać dziewczynę w klubie, no nie wiem, cokolwiek. Nie! Trzeba iść do burdelu, zapłacić, podupczyć i spać.
Bo żyjemy na tym samym świecie.
Na faktach mniej więcej, ja to widziałem, z boku byłem, tego widziałem, jak to wygląda.
Ja rozumiem, że nie...
Tak wygląda prawdziwe życie według pana Czai.
You are a sad, strange little man.
W trakcie poszukiwań pań na wieczór Andrzej dostaje telefon od swojej kompletnie pijanej narzeczonej. Postanawia więc zajechać do hotelu, aby się z nią zobaczyć. Po dotarciu tam jednak stwierdza, że jej nie ma. Zaginęła. Mimo że leży ona obok łóżka i z perspektywy Andrzeja na pewno widać ją całkiem kurwa wyraźnie. Ale nie. Nie widać, no, no kurwa, no nie ma Marty, no. Zakamuflowała się obok łóżka i, i Andrzej nie jest w stanie zobaczyć.
Kurwa, ślepy jesteś, kurwa!
No i z tego powodu Szyc imprezowicza zamienia się w złego skurwysyna, który zrobi wszystko, aby odnaleźć swoją narzeczoną. Uznaje, że na bank pomoże mu w tym rozwalenie nosa recepcjoniście hotelu, no i o dziwo pomaga, bo ten zaprowadza go do barmana, który ponoć wie co i jak. Barman oczywiście też zostaje przyciśnięty spłukiwaniem łysej pały pod umywalką. Brutalne. Na tyle brutalne, że barman sypie i mówi, że widział ostatnio jego dziewczynę, jak biła się na parkiecie z prostytutką Sandrą. Bo przecież barman doskonale wie, że ta dziewczyna to była jego dziewczyna. Skąd?
Cześć. Słuchaj, szukam pewnej ładnej blondyny. Hmm?
Wbijasz do klubu, przez który ubiegłej nocy przewinęło się pewnie z pierdyliard kobiet w przedziale dwadzieścia czterdzieści. Podbijasz do barmana i zadajesz mu pytanie: hej, nie widziałeś może takiej blondynki? Jak myślicie, w normalnym życiu, co by wam odpowiedział barman, gdybyście się zdecydowali na taki manewr?
Słuchaj, szukam pewnej ładnej blondyny. Hmm?
Jesteś pojebany!
To jest tylko jedna z opcji. Łysol doprowadza, nie konkretnie Łysol, bo recepcjonista też dostaje wciery. Obaj doprowadzają wreszcie naszego bohatera do Sandry, prostytutki, która szarpała się jeszcze nie tak dawno z Bohusiewicz. W jej rolę wciela się Roma Gąsiorowska i... no matko. Romo Gąsiorowska, dlaczego? Co cię skłoniło do takiej kompromitacji? Nikt cię chyba nie zmusił do wzięcia udziału w tym filmie. Nie byłaś szantażowana. Obecność każdego innego aktora bądź aktorki w tym filmie można jeszcze wytłumaczyć, ale Roma Gąsiorowska... Zresztą dobra, do aktorów wrócę jeszcze na końcu. Szyc w każdym razie zapierdala po mieście i goni Gąsiorowską, strzelając do niej z jakiegoś powodu.
Nie ciągnijmy tego, to nie ma sens, nie ma sens. Działania tego aktora nie ma sens, ten wątek nie ma sens. Nie ciągnijmy tego, nie ma sens. Mamy jeszcze to.
Co ona znowu narobiła? Czy ona nigdy nie dorośnie?
Od kiedy ten film zamienił nam się w kryminał z lat dziewięćdziesiątych? Zresztą nie sądzę, aby tak właśnie brzmiały myśli kompletnie nawalonego i naćpanego gościa w środku nocy.
Idę albo nie idę. Chryste Panie, idę chyba.
Jak jestem pijany, to nabieram blasku.
W międzyczasie, gdy nasz główny bohater stara się, albo i nie, odnaleźć swoją połówkę, reszta ekipy bezskutecznie próbuje zaliczyć w burdelu. Płacą prostytutkom, ale te za pomocą różnych sztuczek unikają wykonania usługi. I przez te ich sztuczki rodzą nam się takie śmieszne sytuacje. Zresztą zobaczcie sami. Jedna z nich przed akcją dolewa Milowiczowi do drinka jakiegoś płynu na rozwolnienie i on nie może się do niej dobrać, bo za każdym razem musi iść do toalety.
No tak. A, a.
Oj, przycięłam ci bena?
Nie, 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 skarbie. Wiesz, mam zapalenie pęcherza, zaraz wracam.
I wiecie co? Twórcy uznali, że ten żart jest tak zabawny, że trzeba go powtórzyć trzy razy. Trzy razy mamy przyjemność słuchać dziwnych odgłosów pochodzących z brzucha Milowicza i podziwiać jego grymas na twarzy. Przezabawne, no kurwa, przezabawne.
Co jest, majster? Znowu kupa, no! Why would you do that? That's not funny at all! Kupa, kupa, kupa!
Co my tu jeszcze mamy? A, no trzeba było wcisnąć tu jakoś Karolaka, bo wiadomo, co to za komedia bez Karolaka. Jaka jest jego rola w tym filmie? Żebym ja to wiedział. Przychodzi do agencji na numerek, nie zna za dobrze polskiego, wykłóca się o stawkę, no, no mniejsza o to, nie ma w każdym razie w tej scenie żadnej puenty, nie ma w niej nawet pół żartu, jest tylko krzyczący Karolak. Ale jakby tego było mało, jakby się okazało, że ktoś jest na tyle drętwą osobą, że sama obecność Karolaka na ekranie nie wywołuje u niego salwy śmiechu, chwilę później dostajemy równie bezsensowną scenę, albo nawet jeszcze bardziej bezsensowną scenę. Tym razem z udziałem Miśka Koterskiego.
Przychodzi misiek Koterski do burdelu i chce podupczyć, ale ma za mało pieniędzy, więc po chwili wychodzi.
Jo, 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 jo.
O, o, nie, to tak nie działa. Nawet jeśli istnieją osoby, które bawi postać miśka, no nie sądzę, że takie są, ale nawet jeśli takowe istnieją, jeszcze trzeba wymyślić do tej sceny coś. Jakiś dialog, jakiś gag, nie wiem, kurwa cokolwiek. Nie ma sensu. Szyc trafia do burdelu, bo tam doprowadziły go poszukiwania jego żony. Zamiast dowiedzieć się, gdzie ona jest, zmusza jednego Alfonsa, aby zrobił loda Alfonsowi drugiemu. Bo to przecież taka fajna zabawa. Pewnie doszedł do tego wniosku, oglądając estoński Klas. Po czym zabiera chłopaków i wraca do hotelu. Bez żony. Zapomina o niej. Gość zapomina, po co tam przyszedł. Ale to nie koniec głupot. Następnie idzie sobie mostem i wyrzuca do rzeki broń, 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 broń.
Oszukałeś mnie. Tak.
Czasem stosuje się taki zabieg na zakończenie filmu. To znaczy stosowało w latach dziewięćdziesiątych, ale problem w tym, że to nie jest zakończenie filmu. Zatrzymali klatkę tylko po to, aby za chwilę puścić film dalej.
What the fuck?
Na zakończenie dostajemy najbardziej absurdalną scenę w tym filmie. Andrzej wraca do hotelu, o dziwo spotyka tam swoją narzeczoną, która, o ironio, była tam przecież cały czas. I jesteśmy świadkami tego oto dialogu.
To była najdziwniejsza noc w moim życiu, ale dowiedziałem się jednego, że,
Noż co?
że kocham cię najbardziej na świecie.
Eee, co?
Dowiedziałem się jednego, że,
Noż co?
że kocham cię najbardziej na świecie.
Przepraszam, kurwa, bardzo, ale... Co? Co? Co?
Że kocham cię najbardziej.
Kiedy na to wpadłeś? Ganiając z kumplami po burdelach? A może jak goniłeś dziwkę ulicami Warszawy i strzelałeś do niej jednocześnie? Hm? Albo nie, ja wiem kiedy. Wtedy jak zmusiłeś jednego Alfonsa do tego, aby obciągnął drugiemu. Założę się, że to był właśnie ten moment. Właśnie w tym momencie zapaliła ci się nad głową taka pierdolna lampka. Pomyślałeś sobie, o matko, jak ja bardzo kocham swoją Martę.
A, i mamy jeszcze faceta w stroju kobiety. Oczywiście wszyscy wiemy, że no, każdy, który chce zrobić mega śmieszny
No dobra, ale do rzeczy. Podstawowe pytanie, które pewnie chcielibyście mi zadać w związku z tą recenzją, jest takie, czy to na pewno jest aż tak zły film? Odpowiedź brzmi tak, jest okropny, po prostu. Widziałem Ciacho, widziałem Wyjazd integracyjny, widziałem Weekend, widziałem masę złych filmów, ale po tym, po tym jestem po prostu zdruzgotany.